Cześć, hej, witajcie z mojego pokoiku na waszym, naszym kanale. Zerkam tutaj w obiektyw, ale zerkam też i tutaj. Miałem, miałem też, będąc na spacerze z Elmą, włączone radio watykańskie, bo to jesteśmy. Świetnie, że idzie mi nagrywać to właśnie te, idzie mi nagrywać to, <laughs> przychodzi mi nagrywać to, przepraszam, bo tutaj skupiam się w czasie już konklawie <clears throat> i czekamy, jak to się mówi, na pierwsze dymy, czyli wyniki pierwszego głosowania tuż, tuż. Wy już to wiecie, bo kiedy wrzucę ten film, to będziecie wiedzieli, jakie były te wyniki. Większość mówi, że no jeszcze papież teraz nie zostanie wybrany. Wy już wiecie, bo ten film wrzucam, prawda, później. Niesamowity mamy czas. I tak mi się teraz skojarzyło, siedząc sobie tutaj z wami, <clears throat> że to są piękne czasy i naprawdę niesamowite to jest, będzie mój czwarty papież. Każdy z nich wniósł coś wyjątkowego, szczególnego. Myślę, że nie tylko do mojego i do waszego życia, ale zobaczcie, ten papież będzie papieżem maryjnym. Oczywiście żaden papież nie był papieżem antymaryjnym, bo żaden papież nie był antychrystem. Natomiast dlaczego pozwalam sobie powiedzieć, że ten papież będzie papieżem maryjnym? Nie właśnie dlatego, że inni maryjni nie byli, no bo Karol Wojtyła, Jan Paweł drugi, który w swoim herbie miał totus tuus, cały twój, czy był bardziej maryjny od papieża Franciszka, który no, zgotował nam wszystkim taką niespodziankę, że poprosił, aby jego ciało zostało złożone w Bazylice Matki Bożej Większej. I przez całą uroczystość pogrzebu papieża Franciszka byliśmy właśnie z wizerunkiem Matki Bożej Większej. A zatem yy, każdy papież był maryjny, bo żaden papież nie jest antychrystem, natomiast i nie był antychrystem. Natomiast ten papież będzie maryjny, ponieważ mamy maj, czyli miesiąc maryjny, zgadza się. Yy, mistycy dwudziestego wieku mówili, że czas dwudziestego, dwudziestego pierwszego wieku to jest czas Ducha Świętego i czas Maryi. Konklawe jest takim wyjątkowym znakiem i świadectwem działania Ducha Świętego, który przez ułomności, słabości działa przez ludzi, przez ten element ludzki w Kościele. Tajemnica wcielenia to jest to, co tłumaczy konklawę.
Kardynałowie głosują jako ludzie w drodze do nieba. To nie są doskonali ludzie, bo nikt z nas doskonały nie jest, ale Pan Bóg, posługując się Duchem Świętym, wykorzystuje te słabości, aby wskazać nam właściwą drogę i zawsze daje papieża na te czasy najlepszego. Papież maryjny. Trzecia kwestia to taka, coś tutaj przychodzą jakieś powiadomienia, ale nic się nie dzieje, widzę, <laughs> przepraszam. Trzecia sprawa to taka, że konklawe rozpoczęło się w środę i to wam zawdzięczam, bo wy zauważyliście to jeszcze przed rozpoczęciem konklawe, że konklawe rozpocznie się w dniu Świętego Józefa, czyli oblubieńca Najświętszej Maryi Panny. No właśnie, te trzy elementy wskazują nam na papieża maryjnego i oczywiście tu możemy od razu dodać, czyli Chrystusowego, ponieważ Maryja nie jest maryjna w takim znaczeniu, że nie koncentruje się na samej sobie, tylko jest kecharitomene, jest pełna łaski, jest pełna Bożego działania, a nie własnego. Maria jest przezroczysta, czyli zawsze wskazuje na swojego syna. Mamy piękny czas, maj. Papież Franciszek zostawił nam Kościół w zmartwychwstaniu. Tak mówiono, ponieważ zmarł w oktawie przecież zmartwychwstania, oktawie Wielkanocy. I mamy maj, kiedy przyroda budzi się do życia, czyli wiosna, czyli nowe życie, nowy etap, chociaż wciąż wpisany w tę tradycję. I jak cudownie jest korzystać z całości tradycji Kościoła katolickiego. Przepraszam, że tak zerkam raz na was, raz tutaj, ale oglądam sobie, teraz pozwolę sobie, nikt mi oczywiście za to nie płaci, pochwalić stację kanał E W T N. Niesamowitą robotę zrobili, niesamowite przekazy przed konklawę, reportaże i teraz live. W przeciwieństwie do pewnych, a nie będę mówił których kanałów, <clears throat> trochę mnie zaskoczyło, bo też pewna strona facebookowa Maryjna, i nie chodzi o Radio Maryja, upowszechniała tam no, różnego rodzaju fejki właśnie z tych kanałów, które no, po prostu podawały jakieś mitologiczne wiadomości dotyczące tego, co się przed konklawę działo. E W T N, dziękuję wam bardzo. Nie wiem, czy ktoś z was, drodzy dziennikarze E W T N, ten, ten materiał obejrzy, ale jeśli nie, to wam wszystkim E W T N po, polecam. Zanim zaczniemy, bo <clears throat> przepraszam, znowu jest chaos, ale tak często jest na naszych materiałach. Pan Bóg działa przez ten chaos, właśnie porządkuje ten nasz chaos. Szukając tryptyku Jana Pawła drugiego wczoraj, który fragment wam przeczytałem o kaplicy sykstyńskiej, w tym wyborze, który dokonuje się podczas konklawy właśnie w kaplicy i kardynałowie są przed no tym, tą, tym całym pejzażem sądu ostatecznego Michała Anioła, znalazłem, nie wierzę w przypadki, książkę Wieczór się zbliża i dzień się już chyli kardynała Roberta Saraha. Tę książeczkę jakiś czas temu wrzuciłem do sklepiku moc słabości kropka p l. Już zostały ostatnie egzemplarze, nie ma już jej <clears throat> w wydawnictwach, w związku z tym też no, nie mogę jej więcej zamówić. To jest jedna z najważniejszych książek, jakie czytałem. Mistyczna, teologiczna, duchowa, maryjna, liturgiczna, sakramentalna, różańcowa, kapłańska, eucharystyczna. Wieczór się zbliża i dzień się już chyli. Ten tytuł jest niesamowity. Gdyby ten tytuł tutaj nie padł, to może i własną książkę chciałbym kiedyś tak właśnie zatytułować. I kardynał Robert Sarah w tej książce przepięknej i cudownej napisał w ten oto sposób. Ważne, abyśmy mieli chwilę bez słów, chwilę na studium, chwilę aktywności, chwilę rozrywki, chwilę, by trwać przed Bogiem, żeby kochać Go z całych sił. Jeśli Kościół odnajdzie życie oparte na komunii, jego świadectwo będzie bardziej budujące, a oddziaływanie <clears throat> bardziej wyraziste. Ten model mógłby odnosić się do kurii, ale wymagałby radykalnego nawrócenia i większej świadomości, że pracujemy dla Królestwa Bożego. Tu, przepraszam, przerwę. Kardynał Robert Sarah <clears throat> razem z papieżem Franciszkiem robił porządkę, porządki w kurii rzymskiej. I stąd też o tym wspomina. I mocne słowa tutaj są. Tu nie jest wszystko takie kolorowe i takie słodkie w tej książce, jakby nam się mogło wydawać, bo też są, są przestrogi dla Kościoła i dla nas katolików. A zatem ten model mógłby się odnosić do kurii, prawda? Rekolekcje wielkopostne poza Rzymem, których chciał papież Franciszek, zmierzają w tym kierunku. Jest to jednak czas zbyt krótki i bardzo szczególny. Mówi się często, że w Kościele dąży się do większej kolegialności. Jaki jednak mamy model tej, tej kolegialności, jeśli nie apostołów, którzy trwali na modlitwie, a konklawe jest aktem liturgicznym, jak powiedział kardynał Christoph Schönborn, mając jedno serce i jedną duszę. Dla ułatwienia owej kolegialności tworzy się często różne instytucje, rady czy komisje. Czemu nie brać wzoru z apostołów? Jeśli chcemy tworzyć kolegium kościelne, zacznijmy od wspólnej modlitwy. Trzeba nam też gorliwości w liturgii godzin. Każdy biskup mógłby wprowadzić taką modlitwę w swojej katedrze i tym samym dać przykład życia w jedności eklezjalnej ze swymi księżmi. Tu kryje się prawdziwe źródło miłości i jedności. Nie będzie jedności w Kościele, jeżeli nie będzie tej podstawy, czyli modlitwy, wspólnej modlitwy, bo Kościół jest wspólnotą. Jestem zaszokowany zabójczą atmosferą panującą w niektórych środowiskach Kościoła.
Miejsce miłości zajęło oszczerstwo pracy, karierowiczostwo, a radość zastąpiono zazdrością. Te słowa poszły kardynała Roberta Saraha, to nie jest internet, nie da się tego skasować, są w książce. Bardzo mocne. Czekajcie, pokazują komin. Okej. Okay. <laughs> Kaplicy Sykstyńskiej komin. <laughs> Przepraszam. Papież Franciszek trafnie określił tę atmosferę i tę sytuację, stwierdzając, że plotkarze, te gaduły, to terroryści, którzy zabijają ordynarnymi i zarozumiałymi słowami. Księża muszą mieć charyzmat sekretu i milczenia. Jeśli roztrwonią ten Boży dar na łatwe i powierzchowne słowa, zaufanie ludu Bożego stopnieje jak śnieg na słońcu. I to jest jeden cytat z kardynała Roberta Saraha, ale jeszcze jeden. Książka jest dość gruba, bo ma ponad czterysta stron. Przeciwieństwo szyderstwa zawsze kryje się w sakrum. Szyderstwo dąży bowiem do zbrukania, zdruzgotania i upokorzenia. Wyzbywa się wszelkiego szacunku. Sakrum przeciwnie oznacza uszanowienie, uszanowienie, dobrze przeczytałem, i milczenie. Ubóstwienie szyderstwa niechybnie prowadzi do barbarzyństwa. Przyłączam się do analizy tego zjawiska, jaką przeprowadziła Chantal Delsol w książce Nienawiść do świata. Polecam jej książki, jest jedna w sklepiku moc słabości kropka p l nawet. Ona napisała tak. Użycie sarkazmu i niszczenie czyjejś reputacji, poczucie własnej wartości, a więc poniekąd duszy, może okazać się cięższe i okrutniejsze od użycia nagiej przemocy. Blizny ciała są często płytsze niż blizny duszy. Podobnie banalizacja zachowania, które wcześniej uznawane było za poważne przewinienie, umożliwia pewniejszą redystrybucję hierarchii wartości niż jakiekolwiek groźby fizyczne. Jestem przekonany, teraz kardynał Robert Sarah kontynuuje, że walka o cywilizację wymaga, by nie używać broni, którą posługuje się zło. Jakiej, jaką bronią posługuje się zło? Cynizm, szyderstwo i hejt. A zatem kardynał Robert Sarah, no myślę, że dla wszystkich jest autorytetem. No jeżeli on takie rzeczy mówi, nie używajcie broni, której używa szatan, zresztą święty Paweł napisał, zło dobrem zwyciężaj, to chyba powinniśmy, zresztą ta książka jest prorocza, yy, warto ją po prostu mieć, jak, jako, myślę, że wielu z was ma, wieczór się zbliża i dzień się już chyli, jako takie kompedium yy, duchowo-mistyczne. Tak nazwałbym tę książkę dla nas katolików. Dobro postępuje w milczeniu. Kurczę, powiem wam szczerze, to jest dla mnie takie trudne. Dobro postępuje w milczeniu. Uczę się tego od papieża Franciszka, proszę go o to właśnie, żeby nie odpowiadać na hejt y, złym słowem. I od momentu, kiedy zacząłem go o to prosić, y, udaje mi się to. <laughs> Naprawdę mi się to udaje.
Chrześcijanie i ludzie dobrej woli nie powinni wchodzić w logikę walki o posiadanie przestrzeni medialnej, ok? Zarzucanie siebie memami, yy, czasami memami, które po prostu no, w sposób taki prześmiewczy, bo chcemy coś dobrego zrobić dla Kościoła, tworzymy jakieś memy, które tak naprawdę działają na niekorzyść Kościoła. To nie jest ta droga. Nie, nie zaoferujemy współczesnemu człowiekowi takiej rozrywki, jaką daje to, dają te miejsca, gdzie Kościoła nie ma. W związku z tym, co możemy jako my katolicy zaoferować człowiekowi współczesnemu, pogrążonemu w chaosie, rozpędzonemu, prawda, między tłumem, hałaśliwym tłumem? Ciszę, milczenie, skupienie, modlitwę, obecność, cierpliwość, miłosierdzie, miłość, dobroć, życzliwość, pokój. Dużo tego, bardzo dużo, ale to możemy zaproponować, zaoferować. <clears throat> Prawdziwa walka toczy się w sercach. Sumienie, które w milczeniu szanuje tajemnicę Boga i człowieka, skutecznie udaremnia wrzaski ideologów w mediach. Kościół jako jedyny broni autentycznego humanizmu. Kościół jest ostatnim szańcem, ostatnią niezawodną obroną człowieka i jego godności. Niektóre agencje O N Z-owskie, a także niektóre instytucje europejskie dysponują ogromnymi środkami finansowymi i technologicznymi. Wydały nauczaniu Kościoła agresywną wojnę. Ludzie już nie mają środków umożliwiających refleksję. Są znieczuleni, hipnotyzowani, tracą zdolność do rozumnych reakcji. Zysk jest jedynym bogiem zglobalizowanych elit, których nic nie obchodzi przyszłość człowieka. Dalej czytam tę książkę, do niej wracam. Myślę, że ułożymy sobie jakieś medytacje różańcowe, ok? Z kardynałem Robertem Sarahem właśnie na podstawie tej książki. Wieczór się zbliża i dzień się już chyli. Czekajcie, bo gołębie się poderwały z tego, z... No ale dobra, wy już wiecie, jaki jest wynik, ok. To nie będę wam tutaj, ja nie wiem, bo ja, jest, ja jestem w przeszłości, jeszcze nagrywam to w przeszłości, wy jesteście już w przyszłości. Jaki będzie papież i, i jakiego potrzebujemy? O czternastu radościach Maryi. Nasza polska mistyczka, przepraszam, siostro Małgorzato, siostra Małgorzata Borkowska, benedyktynka, tak ją nazywam. W tej książeczce, ją kiedyś też o, o, wam o niej mówiłem, ona jest w sklepiku. Niesamowite rzeczy napisała o Maryi, o tych czternastu radościach, ale do niej sobie może jeszcze wrócimy, <clears throat> bo chcę na, na koniec Pokora serca. Najnowsza książeczka ojca Dolindo Ruotolo. Pozwólcie, słów kilka, oddajmy Ojcu Dolindo głos. Pokora daje duszy taką właśnie tajemną przejrzystość. Pogrąża ją w Bogu, wypełnia ją Bogiem, sprawia, że jest w nim małym słońcem światła, życia i miłości. Ona jest w Bogu, zna siebie w świetle Boga, dlatego rodzi się w niej poczucie własnej nicości. Z powodu zaś tego poznania oraz uniżenia oddycha miłością nową i potężną, która łączy ją z Bogiem. Każdy objaw pychy jest nieznajomością siebie samego, jest redukowaniem wielkości, jest ochłodzeniem miłości. Człowiek pyszny uznaje siebie za kogoś, kim nie jest. Zakłada, że jest czymś więcej niż powinien być, więc jest zamknięty w sobie samym, nie ma światła prawdy, nie ma płodności wiedzy, nie ma ognia miłości. Miłości. Zostawiam was z ojcem Dolindo Ruotolo i zostawiam was w naszej ciszy i z naszymi sercami. Wszystkiego błogosławionego. Do zobaczenia najpóźniej w niebie.